Witajcie, 38 odcinek Niskiego Pressingu. Dzisiaj naszym gościem kandydat na króla strzelców Fortuna pierwszej ligi, Dawid Kort. Dawid, witamy Cię na pokładzie Niskiego Pressingu.
Witaj, Dawid.
Dzień dobry.
No i tradycyjny zestaw prowadzących, Maciek Matwiej.
Paweł Jantura.
Witajcie. Dawid Kort wszedł z drzwiami do Miedzi i Fortuna pierwszej ligi. Ostatnie 4 mecze, Dawid, 4 bramki. Wyrastasz na prawdziwego bombera. To co, atakujesz tą koronę króla strzelców?
<laughs> Nie, no chyba nie. Chociaż z dziewiątką gram, to
No właśnie,
Wypadałoby.
może się uda.
numer jak El Pistolero.
Nie no, to ogólnie no fajnie, że mam taką serię, tylko no gdzieś tam wczoraj po meczu mówiłem, że ostatnie te moje dwie bramki na wyjazdach tak naprawdę dały tylko punkt i no wolałbym nie strzelać tych bramek, a żebyśmy no zdobyli w tych dwóch meczach 6 punktów, a nie jeden.
Za to bramka w meczu z GKS-em Jastrzębie w dogrywce dała awans do 1/8 finału Pucharu Polski, także zdecydowanie większa waga tej bramki była.
Mhm.
No nie, no to tak, to tylko że ogólnie sąsiedzi moi ze Szczecina mają ze mnie bekę, że to był samobój, nie? No to... <laughs>
No, różnie źródła podają, no według nas to naprawdę nie był
Trochę tak, bo to
No według mnie też nie, ale według moich sąsiadów samobój, no także...
samobój, no. A to już był SMS jakiś, rozumiem, tak? Telefony już, tak? Już tak ten.
No tak, no mam taką fajną grupę sąsiedzką w Szczecinie.
Aha.
No jest trochę, no, trochę śmiechu. I no i akurat wczoraj mieli okazję do tego, żeby się pośmiać, no bo no i w sumie do teraz mi tam jadą, że to jest jednak samobój, no to.
pozytywna szydera musi być. Dawid, czy ty przypominasz sobie, abyś w którymś z klubów miał takie wejście jak tutaj u nas w Legnicy? 4 mecze, to co Paweł powiedział, 4 gole?
No nie, no nigdy, nigdy, no. W Grecji chyba nawet 4 meczów nie rozegrałem, <laughs> także...
5, nie. Rozegrałeś 5, 3 w lidze, 2 w pucharze.
A, okej, no to... Nie, to pierwszy raz mam tak...
Ale przez pół roku.
No ale no pierwszy raz mam tak, że mam w ogóle taką serię, no 4 meczy, 4 mecze i 4 bramki.
Ale o Grecji za chwilę.
Mhm.
Dawid, jeżeli już tak mówimy o tym, co było. Maciek, przygotowałeś ten cytat i w jednym z pierwszych wywiadów po przybyciu do Miedzi powiedziałeś, że
Tak. Na mnie wypada nie awansować. To jedne z twoich pierwszych słów tutaj po przybyciu
podtrzymujesz to?
No tak, no.
do Legnicy.
Nie, myślę, że to jest takie dobre określenie, że po prostu nam nie wypada. No mamy na tyle dobry zespół jakościowo. No, że tak, że podtrzymuję to, że nam no, nie wypada nie awansować.
O tej Grecji zaraz jeszcze porozmawiamy, nie uciekniemy od tej Grecji, ale powiedz, czym oferta z Legnicy była atrakcyjniejsza od tych innych, bo z tego, co mówiłeś w wywiadach, były nawet oferty z zagranicy, tak?
No tak, no ale to były oferty takich, jakby to powiedzieć, z dziwnych kierunków.
Mhm.
I może nie w tym wieku.
Za wcześnie jeszcze na takie
No, z jednej strony tak, z drugiej no dziwne kierunki, no.
egzotyczne kierunki, tak? <laughs> Nieoczywiste.
No nieoczywiste. A oferta z Miedzi, no po prostu, tak jak Załucha mówił, no że ja też no lubię o coś grać tak naprawdę, no. Byłem w Pogoni, gdzie no zawsze graliśmy tą pierwszą ósemkę i później No później nam nie starczyło po prostu, żeby zagrać o coś więcej. W Wiśle, no wiadomo jakim klubem jest Wisła, to tam zawsze się o coś gra tak naprawdę.
Zawsze gra.
I w Miedzi miałem ofertę z Ekstraklasy, ale no tak naprawdę no na tą chwilę no grałbym o nic tak naprawdę, a tutaj no mogę grać, wolę grać o awans niż później się minąć tak naprawdę z Miedzią,
Wolisz grać o awans niż...
Mhm.
bo
Czyli pomyślałeś tak dwa kroki do przodu trochę, jeżeli chodzi o planowanie twojej kariery.
no tak i też nie, no i biorąc też pod uwagę to, że nie grałem ostatnio no w piłkę, no bo ile tam, 5 meczów tak
Tak.
Tak.
rozegrałem, nawet nie 5 meczów, bo tam jakieś ogony były tak, i tam w pucharze można powiedzieć tylko, że z AEK-iem zagrałem chyba 90 minut a takie mecze, nie wiem, jak z PAOK-iem, że wszedłem na 5 minut, czy tam z innymi dziwnymi drużynami, no to nawet tego nie liczę.
Tak.
No. Po prostu odbiłem się od Grecji. No i chciałem też iść do klubu, w którym raz, że dojdę fizycznie, a dwa, no bo tak jak na przykład grałem, przyjechałem i grałem 10 minut z Olimpią Grudziądz, to już miałem takie, wow, to aż nie było to 10 minut, tylko jakbym ze 100 zagrał. I po prostu, że dojdę fizycznie i że będę miał szansę na regularne granie tydzień w tydzień, tak jak tutaj co 3 dni.
Mhm.
Dawid, powiedz, jak, czy, a jeśli tak, to jak dużą rolę w całym tym twoim przejściu do Miedzi Legnica odegrał Łukasz Załuska?
Ogromno.
<laughs>
Nie, naprawdę, naprawdę, no.
Tak też podejrzewaliśmy. No wiem, zacząć z Łukaszem z Pogoni, wielokrotnie w różnych wywiadach wypowiadałeś się bardzo ciepło o Łukaszu, byłeś w niego wpatrzony, kiedyś gdzieś tam powiedziałem.
No nie, wpatrzony to nie, no.
No ale kiedyś gdzieś tam powiedziałeś, że oglądałeś jego w telewizji, jak grał przeciwko Barcelonie, a teraz jesteś z nim w jednej szatni.
<laughs> No tak, no bo kiedyś były takie akcje, że Polsat Sport transmitował te mecze Celticu.
Tak, tak, bardzo często.
No to no, on tam nie grał dużo, ale no <laughs> ale no czasami coś tam zagrał, no i jakoś ten Celtic się oglądało, no bo kiedyś wiadomo, no może nie wiadomo, no ale nie miałem Canal Plus i gdzieś te mecze,
Ale grywał. Nie każdy miał Canal Plus oczywiście.
Tak.
no tak, no i gdzieś te mecze Polskiej Ligi, czy tam tych innych lig, no mi uciekały po prostu, a no siłą rzeczy ten Celtic pokazywali w tym Polsacie Sport, no i oglądałem, no a wracając do Miedzi, jeszcze jak byłem w Grecji, gdzie myślałem, że bo po różnych tam rozmowach w Grecji klub chciał na mnie postawić, była zmiana trenera, ja byłem jedyną dziesiątką w klubie, wszyscy byli zadowoleni. No i tak czasami rozmawiałem z Załuchą, że jak tutaj w tej Miedzi i tak dalej, i tak dalej. No ale jak już się pojawił temat, no to nie ukrywam, że jakąś tam rolę odgrywało to, że on tutaj jest.
Mhm.
Łukasz, Dawid, 21 spotkań, 3 bramki, świetna runda jesienna, to jesień 2018, Wiśle Kraków. Potem wiadomo, co się w Wiśle działo, nie będziemy teraz się teraz zajmować Wisłą. Pewnie dlatego odszedłeś z Wisły.
No prawda jest taka,
To był taki... To była twoja najlepsza runda, tak? O to chciałem zapytać.
gdybym najpierw był w Grecji i poszedł do Wisły i byłaby taka sytuacja, to bym nie odchodził. Należy sytuacja, no można powiedzieć, że no finansowo mnie trochę przycisnęło, no bo wiadomo, no
Mhm.
Wiadomo, jak było w Wiśle.
podatki trzeba było płacić z
Tak.
Tak.
fikcyjnych pensji tak naprawdę. No po prostu nie miałem wyboru. Gdzieś tam moi znajomi, z którymi jestem blisko, wiedzieli, jak ja się broniłem przed tym, żeby nie odchodzić z Wisły. O, tak to nazwę. Ale no tak i
No świetnie się tam czułeś. Świetna runda. Chyba najlepsza w twojej karierze.
Pierwszy gol w meczu z Miedzią, na którym byłem zresztą. <laughs>
Zresztą.
no i
To była twoja najlepsza runda, nie?
po prostu sytuacja do tego mnie zmusiła, że musiałem odejść. I
Skoro Paweł wywołał ten temat Wisły, powiedz nam, Dawid, jak ten klub, to zarządzanie wyglądało od środka? Czy wy, piłkarze, domyślaliście się, co tak naprawdę, kto tym klubem rządzi? No bo te informacje, które do nas teraz docierają o areszcie dla byłej pani prezes, one są wstrząsające dla środowiska, no nie ukrywajmy tego.
czy kto rządzi, no. Nie, no ogólnie dziwne historie, no, ciężko to w ogóle opisać, no. Teraz czytam tą książkę Jadczaka, no Wisła w ogniu.
Tak, bardzo głośno.
Tak.
To takie, no nie wiem, ktoś to może czytać, kto nie był, to było takie wow. Ale no
Dla was chleb powszedni.
Dla was to nie jest <laughs> wow.
wiadomo, to o pewnych rzeczach no z książki się dowiedziałem, ale jakoś nie robi to na mnie dużego wrażenia. No, ja się cieszę z tego, że Wisła...
Przepraszam, wejdę ci słowo, ale nie robi na tobie wrażenia to, o czym pisze Jadczak, że wam klub zalegał ogromne pieniądze, a zarząd wyprowadzał te pieniądze z klubu?
No tego nie wiedziałem. No
Nie robi...
No tego nie wiedzieliście, nie?
tego nie wiedziałem. No.
Ale teraz, jak czytasz, to nie robi to na tobie wrażenia, nie czujesz takiego nerwa.
Nie, no może lekko zażenowany jestem i tyle, ale kontynuując, no ja się cieszę, że Wisła ogólnie teraz organizacyjnie wychodzi na prostą.
Mhm.
I ja jestem z tego zadowolony, bo ja mimo, że rozegrałem to tylko 21 spotkań i byłem na pół roku, naprawdę się zżyłem z tym klubem i dla mnie to nie jest obojętny klub.
Mhm. No jasne.
Dawid, co poszło nie tak w Grecji?
Odbiłeś się od tej greckiej ligi.
Odbiłem się, no nie potrafiłem też odnaleźć się w szatni, bo wiadomo, to po angielsku i tak dalej to okej.
Mhm. Mhm.
No ale wiadomo, no wypada w języku, w państwie, w którym się gra, w tym językiem operować.
Komunikować się. Mhm.
No i te moje tam pierwsze 3 miesiące, gdzie poszedłem w styczniu, to był tam styczeń, luty, marzec i tak, i w kwietniu chyba kończyliśmy ligę jakoś, koniec kwietnia, no to te 3-4 miesiące to były dla mnie takie, gdzie wiedziałem, że nie będę dużo grał, bo po różnych tam rozmowach, zanim tam poszedłem, to wiedziałem po prostu, żebym się oswoił z tym i tak dalej.
Mhm. Mhm.
To było dla mnie takie ciężkie, że po prostu nie mogłem się odkręcić później.
A te absurdalne zarzuty dyrektora sportowego o to, że rzekomo pomagałeś Legii w dwumeczu.
No nie wiem, jak mógłbym im pomóc tak naprawdę, bo kto oglądał ten mecz...
Ale jak to wyglądało, powiedz?
No poszedłem do klubu i po prostu dyrektor sportowy powiedział mi, że jak to jest, że ja rozmawiam z ludźmi z Legii na temat tego, jak Atromitos gra. No to dla mnie to było takie absurdalne, że tylko się zapytałem, no, czy oglądał ten dwumecz, bo tak naprawdę no nie mieliśmy podjazdu do Legii, tak.
Mhm.
Tak.
No nie oszukujmy się i no i on, że tak nie może być i tak dalej. No dobra, to rozwiążmy kontrakt, bo to bez sensu tak naprawdę, bo to już i tak później bym nie miał w ogóle, nie miałbym życia w klubie, nie?
To po tej rozmowie się jakby szala przeważyła?
No tam, tak, no i później ile, za 2-3 dni rozwiązaliśmy kontrakt.
Podjąłeś decyzję? Mhm.
Nie było sensu tego ciągnąć, tak? No, tak.
No nie czułbym się tam dobrze, no po prostu z tyłu głowy dało się to odczuć, że po prostu jak zostanę, no to będę takim piątym kołem u wozu, nie?
Mhm. Oczywiście.
Mhm.
Dawid, jesteś wychowankiem Pogoni Szczecin, no i nie uwierzę ci, jak zaprzeczysz, że ten Pogoń to jednak dla ciebie taki zawsze w twoje DNA. Wiem, że w młodości bywałeś też w Młynie,
Raz mi się zdarzyło.
na stadionie. Raz? Także ta Pogoń, no to tak jednak jest chyba w twoim sercu.
No to jest klub, w którym się wychowałem i debiutowałem w Ekstraklasie i
Mhm. Mhm. No i też dużo dobrego się dzieje teraz w tym klubie.
no dużo dobrego, no wiadomo, no ale jakby to powiedzieć.
Zagrasz kiedyś tam w tej Pogoni jeszcze?
Mam nadzieję, że tak. O, mam nadzieję, że tak. No wiadomo, no to jest mój klub, w którym dorastałem, ludzie związani z klubem i tak dalej, i tak dalej. No, to kilka rzeczy się wydarzyło, w których no też nie chcę mówić, ale no tak, no też darzę sympatią ten klub.
Mhm.
Mhm.
Pogoń nie była zainteresowana twoim powrotem?
Czy to jeszcze nie ten czas?
Nie wiem tak do końca.
Mhm.
Może nie ten czas jeszcze.
Dobra.
Trudne pytania chyba dla Dawida. Wróćmy do Miedzi.
Nie, to może jeszcze z trudnych pytań, to jeszcze jedno trudne pytanie już ostatnie.
Dobra.
Czytałem jeden z wywiadów z tobą i w którym przyznałeś się otwarcie do tego, że jak byłeś młodym piłkarzem, to młodym chłopakiem jeszcze to trochę tej sodóweczki w głowie było, to już za tobą?
Chyba tak, no ale no, tak naprawdę no jak człowiekowi się łatkę przypnie, no to później ciężko od niej odbić, nie?
No właśnie. No właśnie.
No tak jak właśnie mówiłem wcześniej o tych moich znajomych, którzy przy okazji odejścia z Wisły, to też jakieś no, inne zdanie już mają o mnie, jak już dorosłem do pewnych rzeczy, jak już dojrzałem i no ja uważam, że tak, no ale niektórzy pewnie i tak uważają, że nie.
Mhm. Tym bardziej, że mimo młodego wieku, przypomnij, masz dopiero 24 lata, już trochę przeżyłeś w tej swojej karierze piłkarskiej. Z kilku pieców chleb już jadłeś, przeżyłeś różne, tu się odbiłeś, tutaj tak.
No tak, no wiem jak to jest być, wiem jak to jest być na górze, wiem jak to być na dole.
Miałeś górę, wzloty i upadki już i także chyba naprawdę dużo się nauczyłeś już.
Także jakoś to już wielkiego, no, jakieś różne sytuacje wielkiego wrażenia na mnie tak nie robią, jak kilka lat temu, no bo trochę już przeżyłem.
Mhm. Mhm. Ja myślę, że ta decyzja, którą tak fajnie uzasadniłeś, decyzja o podpisaniu kontraktu właśnie z Miedzią, świadczy o tym, że już właśnie myślisz tak jak dojrzały piłkarz, dojrzały mężczyzna.
Tak, o dojrzałości. Mhm.
Wyprzedzasz krok, jakby już planujesz tą swoją karierę też. Celowo używam słowa kariera, bo kiedyś też obruszyłeś się w jakimś z wywiadu, że to jest kariera, a nie przygoda z piłką, prawda?
No ja tak uważam, no bo no ja tak uważam, no moim zdaniem kto jak
Bo przygoda to jest na podwórku, tak? To jest twój zawód.
inaczej, nie, tak, no to jest mój zawód i jeżeli ktoś mówi, że to jest przygoda i tak dalej, no okej, to jest przygoda też, ale to też jest kariera.
Dokładnie tak.
No bo się ktoś poświęca temu, ktoś pracuje na to, żeby móc się z tego utrzymać, ale jasne, to sprawia przyjemność, to jest jakaś tam pasja, też przygoda, ale to też jest kariera.
No tak to trzeba rozpatrywać.
Dokładnie tak.
Dawid, w trzech ostatnich meczach ligowych Miedź zafundowała nam swoisty roller coaster, jak to mój serdeczny kolega Paweł lubi mówić. Wygraliście wysoko 4-1 tutaj u nas ze Stomilem, tak?
Ze
Przegraliście 4-1 na wyjeździe i zremisowaliście w ostatnim meczu. Która twarz Miedzi jest tak naprawdę prawdziwa, powiedz?
Myślę, że mecz ze Stomilem
Mhm.
i mimo wszystko druga połowa w meczu z Bełchatowem.
Tym zremisowanym.
Tak.
Tak.
Mhm.
Bo mieliśmy no, dużo sytuacji, tak jak wczoraj w Pucharze, gdzie wynik to powinien być, nie wiem, 7-2 tak naprawdę. Bo jasno tam Jastrzębie miało tam chyba dwie sytuacje.
Miał dwie w pierwszej połowie.
Tak, a my mieliśmy tak, że tyle sytuacji, że ja już kilka razy podnosiłem ręce do góry, że o, gol w końcu.
Kamil. Szczególnie jak w słupek strzeliłeś.
No nie, słupek, Oyama w poprzeczkę strzelił, tam chyba Maciek Śliwa jeszcze miał taką z 5 metrów.
Tak. W dogrywce, tak.
Marquitos, tak.
Tak, no mieliśmy kilka sytuacji, gdzie już było, no, że Że gol. A
To czego Miedzi brakuje, że jest tak nieskuteczna? No?
czy skuteczna, no ciężko powiedzieć. No, są takie mecze, że tak jak ze Stomilem, gdzie strzelaliśmy bramki tak naprawdę z pozycji, których no dużo takich strzałów nie wpada po prostu.
Mhm, zaskoczyło.
A tak naprawdę z Bełchatowem, z wczoraj, z Puszczą, czy tam w Tychach nawet, gdzie <clears throat> w normalnych sytuacjach to te sytuacje zamienia się na bramki.
Mhm.
Ciężko tak wytłumaczyć, no takie sytuacje się zdarzają.
Dawid, grałeś, to pierwsza liga nie jest ci obca, bo grałeś jeszcze jako piłkarz Pogoni Szczecin na wypożyczeniach we Flocie i w Bytowi, dobrze, w Bytowi. Także znasz też tą pierwszą ligę. Miałeś przerwę, pograłeś w Ekstraklasie, ten epizod grecki, o którym już wspominaliśmy. Teraz wróciłeś do tej ligi. Są jakieś różnice? Czy to jest mniej więcej tak samo to wygląda ta gra?
A mniej więcej tak samo. Ja teraz w Miedzi ogólnie na miedź przeciwnicy nastawiają się tak, żeby przede wszystkim wybronić. A jak grałem w Świnoujściu czy w Bytowie, to te mecze były bardziej wyrównane. A teraz niektóre zespoły nie są po prostu zainteresowane tym, żeby grać jakoś, no grać po prostu z nami w piłkę i liczą na kontrę, na stały fragment gry i to się różni trochę.
Mhm.
Mhm.
Też miałeś szczęście do trenerów, no, na przykład trener Kafarski, znaczy w Bytowie, bo chyba
I we flocie też miałem.
I we flocie.
tak, akurat tu się załapałeś, akurat to trener, który lubi grę do przodu.
Mhm.
Tak, no i też specyficznym ustawieniem gra jak na polskie warunki.
Raczej. Mhm. Jak na pierwszą ligę, nie?
A który z trenerów, z którymi już współpracowałeś?
A jest ich sporo.
Stolarczyk.
Stolarczyk, tak?
To zdecydowanie trener Stolarczyk.
Mhm.
A dlaczego? Tak pewnie zapytacie dlaczego.
No, rozumiem to.
Dlaczego?
Nie, ogólnie mega w porządku gość.
<laughs>
Czuł szatnię. I też treningi, jakie mieliśmy, przygotowanie pod przeciwnika, naprawdę to stało na wysokim poziomie i te wszystkie rzeczy, jak człowiek złoży do kupy, to naprawdę wychodzi, że można się fajnie poczuć w klubie.
Mhm.
Mhm. A jak już tak poruszyliśmy ten wątek trenerski, to dalej masz w planach po zakończeniu kariery piłkarskiej zostać trenerem?
No, powiem wam, że no jara mnie to trochę, no, takie.
Bo wiem, że kiedyś
No, nie, to co na treningu robimy, czy jakieś takie przygotowania do meczu, no po prostu mnie to fascynuje i...
próbowałeś. Mhm. I co, sporządzasz sobie notatki, tak żeby mieć już ten
Robisz notatki sobie? <laughs>
Nie.
kajecik za kilka lat?
Nie, ale kiedyś miałem takiego kumpla, co prowadził notatki, tylko nie z treningów, tylko złote myśli <laughs> takie, nie?
<laughs> Sentencji trenerów, tak? Oj, to chyba miał, jeżeli to miał spory, gruby, pewnie gruby ten zeszyt, jak w polskiej lidze, jak z czego.
No, można się czasami pośmiać, no, ale no...
Jak pracował u trenera Bogusława Baniaka, to na pewno miał dwa zeszyty osobne z napisem Bebeto.
<laughs> A trenera Baniaka też poznałem kiedyś, nie jako trenera, tylko jako...
<laughs> My też mieliśmy tą przyjemność.
Można powiedzieć, że jako szeroko pojęta taka nazwa działacza, o. <laughs> W Świnoujściu.
<laughs> Ale uśmiech na twojej twarzy od razu tutaj mówi wszystko.
Nie, ale fajna postać, naprawdę, fajna postać.
No nie, no mega fajna, my jesteśmy wielkimi fanami, zresztą jak wiesz, pewnie też dobrze wiesz, też tutaj pracował w Miedzi, wprowadził Miedź do pierwszej ligi.
No na pewno osobowość naszego futbolu, tak? Lokalnego.
Także tak.
I przeniósł się do Burkina Faso. <laughs>
A dalej tak jest, dalej tak potrafisz wymienić składy przeciwników, bo w Ekstraklasie z tego co wiem to potrafiłeś. Czy w pierwszej lidze to już w pierwszej lidze już nie, ale w Ekstraklasie było tak, tak?
Nie, w pierwszej lidze nie.
To prawda?
No dalej potrafię, no dalej.
Ponoć potrafiłeś hasło tam Pogoń Szczecin, dobra, no Pogoń to akurat zły przykład, sorry.
No nie, no potrafię wymienić, no.
Korona Kielce, pach, pach, pach i ich rozpisujesz.
No teraz z Koroną by był trochę problem, musimy się zastanowić, no ale...
No tak, bo nie grasz w Ekstraklasie, pewnie dlatego.
No tak, no i też no, dużo obcokrajowców jest, no to...
Mhm.
Ale na przykład składu Kaiserslautern bym nie wymienił, nie?
No nie, <laughs> ja też.
No nie.
No tak.
To tak, ale Maciek, ponoć ty byś wymienił.
Ja Fiorentina tylko.
Nie, dobrze. Dobra, o Fiorentina na pewno. Dawid, myślisz, że no na pewno, to truizm. Walka o awans rozstrzygnie się wiosną. Ale wiele osób mówi, że ze względu na tą reformę, no to tak ta jesień, no to tak dobrze by się złapać w tej szóstce na tych miejscach barażowych, że ta jesień jeszcze nie weryfikuje tak całej tej ligi, bo i tak wszystko się rozstrzygnie na wiosnę, bo trzy drużyny nasze awansują.
Też będziemy mieli więcej spotkań u siebie, nie?
Tak.
No tak, no też tak myślę, bo w drugiej rundzie będziemy mieli więcej spotkań u siebie.
Też tak sądzisz? Zdecydowanie, tak.
Bo ostatnio jak gdzieś byliśmy w jakimś hotelu i tak mówię, kurde, no znowu wyjazd, nie?
Znowu wyjazd, tak.
No i też mi się tak wydaje, że ta druga runda będzie kluczowa, bo raz, że mamy więcej spotkań u siebie, a jak widać, no u siebie więcej punktujemy.
Mhm.
I mi się wydaje, że to będzie taki klucz do tego, żeby złapać tą serię, bo w tej lidze tak naprawdę seria, takie nie wiem, seria, no ciężko to nazwać serią, 2-3 mecze, o.
Nie, trzy mecze wygrać, tak.
Może zrobić różnicę w tabeli chociażby, tak?
Można zrobić różnicę w tabeli, bo ona jest mega spłaszczona.
Tak.
Jasne. Dawid, to już jedno z ostatnich pytań. Jak ty się na boisku pozycjonujesz? No bo jako taka nominalna dziesiątka najczęściej cię widujemy, ale potrafisz grać i...
Nie wiem, już tak kiedyś jako dziesiątka
Trudno ci zdefiniować.
No właśnie.
poszedłem do Wisły, grałem na ósemce.
Mhm.
Nie wiem, takie 8,5. No mogę na ósemce, mogę na dziesiątkę.
A gdzie ty się najlepiej czujesz? O, może tak zapytamy.
Nie, nie robi mi to różnicy, czy gram na ósemce, czy gram na dziesiątce.
Gdzie ty się najlepiej czujesz? Aha.
Mhm.
Kiedyś mi to robiło różnicę, teraz już nie.
Mhm. Teraz już nie. No tak, bo to wiadomo, też jesteś bardziej doświadczony, no.
Też trochę piłka się zmienia, nie? Już też piłka się zmienia,
Nabierasz pewności, tak.
Tak, nie można grać.
już jest mało takich piłkarzy, że tylko na dziesiątka, że taka typowa dziesiątka.
Tak, trzeba być mobilnym. Mhm.
No,
Mhm.
piłka idzie tak do przodu, że no, teraz tych dziesiątek jest mniej. No.
I dlatego.
No tak, taka typowa dziesiątka odchodzi. Już dla wielu szkoleniowców tak twierdzi, że dziesiątka już nie ma racji bytu tak naprawdę przy tych systemach już teraz tak analizując, to jak grają te drużyny z topowych 5 najlepszych lig w Europie, to tak to wygląda.
Tak. Naturalnie wymiera.
To co, Dawid, dziękujemy za
To poprosimy...
Koniec?
rozmowę.
Koniec! Poprosimy Cię jeszcze o autograf na naszej piłce.
Tak.
To jest nasza nowa, druga piłka.
My szanujemy naszych widzów i żeby za długo nie musieli spędzać czasu i tak.
Świetnie. Jeszcze datę byśmy prosili. Paweł, przypomnij, który jest dzisiaj?
Właśnie, który dzisiaj?
30.
30, tak.
30 października.
Program nie może trwać za długo, nie możemy odrywać naszych widzów od innych ważnych spraw, bo jak wszyscy wiemy, piłka nożna to jest najważniejsza sprawa z tych najmniej ważnych spraw, tak?
Świetnie, bardzo dziękujemy.
Ponoć tak.
Tak jest.
Dawid, kontrakt 1+2, tak? W przypadku awansu do Lotto Ekstraklasy z automatu przedłuża się o 2 lata, także
Tak. No i tam kilka warunków jeszcze muszę spełnić. No, z automatu nie.
no z automatu po awansie.
No nie.
No to opowiedz nam.
No, <laughs> no z automatu się nie przedłuża.
Nie opowiesz, no? No dobrze, czyli nie jest automatu, czyli po awansie może się przedłużyć.
Jasne.
No, może się przedłużyć.
Tak jest zręczniej.
Może, ale nie musi.
I tego sobie życzmy.
I tego sobie życzymy, żeby się przedłużyło. Dawid Kort był naszym gościem. Dziękujemy, to był kolejny odcinek Niskiego Pressingu. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Pozdrawiamy.